Witam wszystkich, z tej strony Artur, Technik Elektronik. No i lecimy z A S sześć cztery dwa, y, który jest w zasadzie sprawny, przestrojony, łapie całkiem sporą ilość stacji, pasmo nawet się pokrywa, y, więc ogółem mogę też uznać, że jest on sprawny. Y, tutaj można sobie go posłuchać chwilę. No teraz bodajże, y, tam Radio Z było chyba, ona jest do-, dosyć moc-, mocną stacją tutaj, więc, więc jest, jest akurat tutaj na trzy i pół kreski, na maksymalne pięć, a z, a, a z tego powodu, że, ma, że mam akurat us-, ustawiony zły azymut y, na tej antenie, bo, bo powinienem ją mieć ustawioną na południe, a mam, a mam ją ustawioną na, y, można powiedzieć, taki zachód, południowy zachód, więc no a jest to antena dosyć kierunkowa, więc dlatego takie, y, takie wzmocnienie, a nie inne. No ogółem co, no w środku też są elwy, w środ-, w środku też, y, są wszystkie tranzystory, są oryginalne, te głowicy nawet też. Ogółem sprzęt działa, został też wyczyszczony, zostały naprawione, mm, nie, bo nie przełączało się, się dokładnie, y, nie przełączały się tutaj, y, te, mm, nie przełączał się tutaj programator, więc trzeba było rozebrać wszystkie blaszki, e, i na nowo je wyczyścić tym, e, e, no izopropanolem oraz, oraz jeszcze trzeba było podkleić to, to tutaj te, tutaj te stroiki, e, żeby one też się o-, obracały jak należy. E, klucza nie mam, e, klucza tutaj nie mam, e, aczkolwiek, e, gdzieś był, był jakiś taki myk, m, który zobaczyłem w instrukcji obsługi, że podobno gdzieś z tyłu jest właśnie ten klucz schowany. E, będę musiał właśnie ogarnąć temat, bo podobno gdzieś on właśnie z tyłu jest, aczkolwiek nie wiem na ile, na ile to jest prawdą, mm, ale zwy-, zwykle one właśnie, e, ginęły, więc tutaj się raczej pusty, znaczy pusty, tutaj w to puste miejsce się można albo dodrukować sobie na drukarce trzy D, albo po prostu ma-, małym śrubokrętem sobie za-, zaprogramować siedem stacji, e, już na wygrzanym, znaczy na wygrzanym, no chwilę trzeba też dać, e, tunerowi, żeby, że-, żeby zero detektora mu doszło, żeby się, żeby się mu no, ustabilizowało, kiedy nie używamy tego archu. E, więc, e, sprawa jest gene-, generalnie taka, że, że najlepiej sobie z-, zaprogramować już na ciepłym. Też jeszcze jest inna rzecz taka, że jak on pracuje gdzieś w zimie, typu na przykład jest kilka stopni, a co innego jest jak on pracuje, e, w sensie ten, ten tuner w miejscu, gdzie jest, e, dwa-, dwadzieścia kilka, to też jest nieco różnica, bynajmniej takie coś zauważyłem w Radmorach serii pięćdziesiąt jeden. Aczkolwiek Radmor, mm, a ten sprzęt To jest niebo a ziemia, w sensie po prostu tu już jest U L, nie, tu jest T C A. Tu jest T C A, y, odpowiednik Motorola, a tu powinien być, y, jeśli, jeśli by tu montować coś polskiego, to U L szesnaście dwadzieścia jeden, to, to jest dekoder stereo, no, natomiast w tych Radmorach były właśnie, były właśnie U L szesnaście zero jeden. No i to chodziło jak chodziło. Więc generalnie podsumowując, y, tutaj taki, taki kró-, krótki film na, na temat tego tunera jest, działa i chodzi i też będzie dołączony, y, jako segment w wieży S S L zero czterdzieści dwa, która będzie na sprzedaż, y, od kolegi. Więc generalnie teraz pora na szufladę. Taka jeszcze mała aktualizacja odnośnie y, tutaj szuflady. Y, próbuję do-, dojść z nią do ładu, już mniej więcej ogarnąłem sobie mm, część tej mechaniki miękkiej, czyli te koła cierne, które były trochę uwalone. E, ogółem to mechanizm już jest, można powiedzieć, w całości ogarnięty, przesmarowany i tak dalej i tak dalej. E, natomiast jeszcze do, pozostało do wygru-, do wyregulowania obroty silnika, żeby były prawidłowe. E, patrząc, tutaj po-, posłałem sobie sygnał z komputera jedenaście kiloherców z hakiem, dam, dam sobie coś bliżej jakiejś takiej klasycznej wartości, czyli tam bliżej kiloherca na przykład. Tam tyle może być. No i widzimy, to jest jeden kanał, no i już mamy dwa, mamy tutaj tak jakby poten-, poten-, dwa potencjometry, nie? I w ogóle prawy kanał mi umarł. E, Jak się w zasadzie da na odsłuch, to też jest tylko jeden kanał jest na odsłuchu. Jak i również na zapisie też jest tylko jeden kanał. Dosyć dziwne. E, No i, no i po prostu mam, mam tylko je-, jeden kanał. Więc, y, będę musiał, y, przeorać, m-, można powiedzieć, od wejścia aż po wyjście, y, wszystko, co dotyczy się prawego kanału, ponieważ lewy jest ok, a prawy jest coś nie ok. Więc albo gdzieś jakiś pomiar napięć w któryś, w którymś punkcie mnie doprowadzi do usterki, albo coś innego jest popsute. Yy, więc generalnie będę musiał ogarnąć jeszcze tą, tą szufladę. Mam nadzieję, że na dniach, yy, albo już po sesji uda się to ogarnąć. Yy, natomiast, yy, no tak jak mówię, reszta sprzętów, reszta segmentów jest, yy, sprawna, natomiast tylko została kwestia tej szuflady. No zawsze mam z szufladami problem, zawsze każda, każda, którą kupię, nie działa, yy, i trzeba dopiero się trochę nagłowić, żeby, żeby ona zaczęła działać. Natomiast rzeczy, które się cieszę, yy, to to, że mm, bez problemu, y, chodzą wszystkie, wszystkie klawisze, bo one były bodajże czyszczone. Więc, więc przełączanie rodzajami taśm, przełączanie redukcji, y, szumów, y, wszystko, wszystko jest, jest generalnie ok, jeśli chodzi tutaj o, lo-, o logikę, e, magnetofonu. Natomiast właśnie jest problem z tym, z tym, z tym prawym wskaźnikiem oraz w ogóle nie ma po prostu sygnał w, w, w prawym kanale, więc może to być jakaś błahostka typu gniazdo, ale to i na, i na, i na, no i na zapisie, no i na, no i na odczycie, albo po prostu e, któryś gdzieś tranzystor się uwalił, albo może jakaś elwa gdzieś, nie, gdzieś już nie domaga. Szczerze nie wiem, będę musiał wszystko od A do Z, po to mam oscyloskop, po to mam mierniki, żeby od A do Z dojść do tej usterki, no i ją usunąć. Więc to był taki dodatek właśnie w firmie, w filmie odnośnie tunera, że jeszcze jest, jeszcze właśnie jest ta szuflada, no i ją właśnie trzeba będzie ogarnąć. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie tego film, filmu z tunerem. Film o szufladzie, jakiś pełniejszy już, gdzie jest jakaś kalibracja, regulacja, to już miałem na, na kanale. Używałem do tego celu kasety serwisowej, która jest gdzieś, która jest gdzieś tutaj. No, tutaj to jest właśnie ta kaseta testowa. Ogółem polecam, bardzo, bardzo, bardzo fajnie jest ona, bardzo fajnie jest ona nagrana, na, natomiast w, cel, w, cel, w celu takiej te, diagnostyki pi razy drzwi, cho-, chociażby nawet prowadzenia taśmy, bo nie ukrywam, że żal mi jest trochę kasety, kasety testowej, na to ma um, takie dziadowe dwie taśmy, którymi, którymi się posiłkuję tak mniej więcej do, do ustalenia właściwych obrotów i przed, a przede wszystkim do, no bo, no bo tą taśmę sobie można przewijać w nieskończoność, to jest po prostu, ja nazywam ją taka taśma jakby gruz, więc ją sobie można przebijać tam w lewo, w prawo, wszystko ten, natomiast już do, jak już będę pewny mechaniki danego magnetofonu, to dopiero tam wrzucam kasetę testową i, i, i rozpoczynam właściwą kalibrację. Na, na, natomiast tak na tę chwilę właśnie te dwie, te dwie taśmy, no i muszę znaleźć usterkę prawego kanału, bo prawego kanału nie ma. Prawy kanał milczy, więc będę musiał zobaczyć, gdzie tkwi bubel i go, no i go zlikwidować. To dziękuję wszystkim za oglądanie, pozdrawiam.